Cześć! Z tej strony Nuclear, a dzisiaj taki trochę bardziej specjalny odcinek. Chciałbym wam powiedzieć mianowicie o klanie. Ja swój klan założyłem po części dla was, dlatego umieszczam wam w opisie pod filmem taki formularz, jak dostać się do tego klanu. Wypełniacie go, podajecie tam jakieś swoje statystyki, które tam są opisane, liczbę czołgów 6, 8, 10 tieru. Wymagania naprawdę nie są duże. Wystarczy mieć przynajmniej jedną bądź dwie szóstki. Ósemek ani dziesiątek nie trzeba mieć. Dobrze by było, żeby było przynajmniej powyżej 500 WN8, ale jeśli będzie mniej, to nic się nie stało oczywiście. Chciałbym wam trochę ten klan pokazać. Nie jest on duży. Mamy 5 osób w klanie. Nasza twierdza jest totalnie nierozbudowana. Nie mamy jeszcze nawet naszego loga. Ale dzięki wam może mi się udać ten klan bardziej rozwinąć, a też bardzo dla mnie fajne by to było, jakbym mógł po prostu z wami wszystkimi grać. To by było dla mnie super. Także to będzie już raczej koniec odcinka. Taki dosyć niedługi. Co do tego formularza, jeszcze będziecie mieli tam mój mail, na który trzeba wysłać ten formularz po wypełnieniu i po pobraniu oczywiście. I również umieszczam go wam teraz na ekranie. A jeśli wam się spodobała taka opcja, możecie dać lajka i subskrypcję. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!